Siema wszystkim, w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA San Andreas. Znajdujemy się w tym momencie w kasynie Caliguli i rozpoczynamy kolejną misję, która tutaj gdzieś na nas czeka.
Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
<laughs> I can feel the weight of someone's weapon.
Hey, you're the one to blame on that front.
Can I fucking go now or fucking what? Ooh, you fucking twat! Right in the fucking happy sack!
Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate.
Carl, my man.
Mr. Leone.
Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers. Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro?
A hit in Liberty City? Cool, but I'ma need some backup.
Take who you want.
Well, I usually use these two.
Hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me.
And him too, I guess. All right, you guys better get out of Las Venturas fast. I'll be in touch.
What about your backup, man? Will you be all right without us?
Of course he will, you fucking moron! Come on!
Jedź na lotnisko, znowu? Kurde, tę misję na... Ej, daj mi to. Pojedziemy takim zajebistym wozem normalnie, najlepszy na świecie. O. Wrum, brum, brum. Jedź na lotnisko. To chyba pamiętam, bo to jest taka jedyna misja, w której powiedzmy wyjeżdżamy poza mapę. Właśnie do Liberty City. Znaczy, fajny pomysł, a zrobiony powiedzmy tak średniawo, nie? No bo no niby wyjeżdżamy, tak, do tego Liberty City, więc mogli trochę tam się postarać z tą mapą. Bo jednak mimo wszystko to, co tam zobaczymy, jest to głównie zerżnięte z GTA 3 oczywiście. No, zrobili taki dosłownie mały kawałek, jeden budynek dosłownie. No dobra. Leć do Liberty City. No nie, no i patrz, tak jakby ktoś grał pierwszy raz, widzi coś takiego, leć do Liberty City, nie? To sobie już wyobraża, kurde. Polecimy do Liberty City, super zajebista sprawa. Zwiedzimy sobie znowu miasto GTA 3 i tak dalej, nie? No a to tak trochę nie do końca tak będzie wyglądać, no ale okej. Lecimy na pasie startowym, czy ja dam radę stąd wystartować? Chyba dam. Dam radę. Okej. Gdzieś tam musimy lecieć. No dobra, no to lecimy.
By zmienić tryb kamery, naciśnij V, ale po co? Nie chcę wciskać V. No dobra, no to lecimy. Nie wiem, kiedy mnie tam... Kiedy gra stwierdzi, żeby już mnie już tam przeteleportować nagle. Nudno, dajcie. Dajcie mi już to Liberty City, no. No, tym odrzutowcem jako się leci. Nareszcie jakiś porządny samolot, kurde. Daleko jeszcze? O, tu gdzieś.
Private function, invitation only.
Oh yeah? Well, Mr. Leone says otherwise.
Z nożem się na nich rzucasz, CJ, co? Wariacie. Ten z shotgunem jaki mocny, nie? O Jezus. Jak go odwaliło tam gdzieś. Kto tam do mnie strzela jeszcze? Tam są ludzie. Okej. Wszyscy nie mają głowy w ogóle. Ładne strzelanie. Ej, co to ma być?
Pete, what you gonna do now?
Uspokój się, co? What the fuck? A ten co, jakiś boss, czy co? Ja pierniczę! Ten to miał chyba jakąś głowę ze stali, no bez kitu. Okej, no ale... Mało życia mi zostało w sumie, przez to wszystko.
Now don't be an idiot.
Więc cóż, ktoś tu jest? Chyba nie, a tu? Nie widzę. Tu chyba też nie.
Tu się...
Cool now.
Ty też się uspokój ładnie. Ładnie proszę. Okej. I koniec. <laughs> Ale ten gość, co tam był w środku, to ja nie wiem, jakiś... Ten koleś z tymi dwoma muzykami to normalnie jakiś Terminator, ty, normalnie łeb ze stali. No to co, no kurwa, no musimy lecieć do lotniska, no to znowu nie ma nic do roboty, trzeba lecieć samolotem. A napadu na kasyno dalej nie zrobiłem, no. Dalej się nie odblokowało, nie wiem czemu. Okej, a my Las Venturas już. No to trzeba będzie przyszykować się do lądowania powoli. Ale trochę może zniżymy lot. Ja lecę w ogóle jakoś strasznie źle. Bo chwilę, bo tak od boku to lotnisko zajeżdżam. O kurczę, profesjonalizm. Nigdy wcześniej tego nie używał. Więc nie wiem, po co teraz to robi. Halo, no może ktoś by odpowiedział tam. Fuck you. A jest tam ktoś w ogóle w tej stacji? Nie wiem, który to pas trzeci wyjebane. No perfekcyjne lądowanie, no. No widać to był lot trzeci. Znaczy pas trzeci. Okej. Więc podlatuję sobie, znaczy podjeżdżam sobie tutaj może gdzieś pod to wyjście. Stop.
Wysiadaj. O, co tam?
Hello?
Hey, Carl, my boy.
Mr. Leone.
Everybody's talking about the job you did on that St. Mark's Bistro.
Thank you, Mr. Leone.
And you took care of those three loose ends?
Yeah, those poor saps ran into a little trouble along the way. You won't be hearing from Mr. Rosenberg again.
Good boy, good boy. Now listen, you're gonna have to keep a low profile or people will start to make connections. So let's keep our distance for a while, huh? I'll call you.
Thank you, Mr. Leone.
Dobra, no to skoro tak, no to potrzebuję samochodziku jakiegoś. Ty, się uspokój. Ja nie mam dużo życia. Więc tutaj...
Oh, forgive me. I used to be a gentleman.
Ups. No dobra, trudno, jedna gwiazdka.
Let me out of this court.
Ty, nie zauważył mnie. <laughs>
I got kids, man, please.
No to co z tego, że masz dzieci? Co mnie to obchodzi? Przecież ci nic nie zrobię, frajerze. Dobra, wysiadaj pan z dziećmi, wysiadaj pan. No. Będę miły. To znowu.
Carl, what's up? It's your brother.
Hey, what's up, man? You okay?
Not really. I'm stuck in a cell between two lunatics. And people keep trying to jump me. This shit ain't cool, partner. You looking after Kendl?
Nah, she looking after me.
Right. That's cool.
I'ma get you out of there, though, man.
No, you ain't, nigga. Who you think you are? I'm in for life. I guess I've grown used to it now.
No, you not, man. I'm working shit out, whatever it takes.
That's a negative. I'm through hoping. Have a nice life, brother.
Hold on, man. I'm getting shit worked out for you. Just hang in there. Sweet. Sweet. Shit.
No widać nam się Swiss trochę załamał tam. No w sumie jak to by się w więzieniu nie załamał, no to jednak nie jest ciekawe miejsce do bycia. No dobra. Bierzemy kolejną misję od Uziego. W sumie nie spodziewałem się jeszcze jakąś dostaniemy, bo w końcu przecież ostatnia misja, którą u niego mieliśmy, to była misja, w której zostaliśmy wspólnikami i na tym się ta misja skończyła. Ciekawe, co jeszcze od nas chce.
Don't hate the little man 'cause he's packing a six-shooter.
Oh, next.
Thank you.
Thank you. Thank you. Do you know how much balls it takes to stand down here and sing a song like that? It takes guts.
I'm sorry. We're just looking for something with a little more mass appeal.
What could have more mass appeal than a song like Small but Perfectly Formed? Women want me. Men want to be like me. Assholes.
Oh. All right.
Gotta be kidding me, right?
Damn. This casino game is hard work. I thought it was just a case of opening the doors and letting suckers give you their money.
If only.
You know what? I'm getting bored here. I'm trying to do business, not audition midgets.
People of reduced stature, you mean?
Yeah, I said that. All I know is when are we gonna get some real talent in here?
I heard that. Mad Dog.
CJ. Clean, dude.
That's good news, man. Hey, what's cracking? You ready to take it to the stage again?
Easy, CJ. Come on, man. One step at a time, you know? I'm almost ready, but
But what?
I want to go home now, CJ.
That's cool, man. I'll take you. Where's home?
My mansion, baby.
Yeah, I heard about that place. Drugs, sex, all that shit.
<laughs> Yeah, you know it, but
Yeah, I've been there. I mean, I seen it on TV.
yeah.
Nice crib.
Thanks, player.
We could do with a place like that to set up in the LS again. Wait for Sweet. Get things moving. Get out this midget game.
But CJ, come on, man.
What? I saved your life, man.
My mansion ain't big enough. Only got 19 bedrooms, you heard? All right, man. My mansion's been seized.
IRS?
Nah, not exactly.
Who?
Nobody.
Who, Mad Dog?
All right, Big Papa.
Big Papa? The drug dealer? Man, you gave your multi-million-dollar mansion to a motherfucking pusher?
You know, CJ, these things happen. I was powerless.
You fucking degenerate? Oh, man. How much blow can one guy snort?
It's not my fault, CJ.
Man, I should have let you jump. Come with me, all of you. We all going home. Hello?
Hey, what's up, Carl?
Hey, Kendall, what's up?
Nothing. Just thought I'd wish you luck. We're gonna drive back to San Fierro first. Want to check things out there before we hook up with you guys in Los Santos.
All right, cool. You be careful.
I'll be fine. I got Caesar and Mad Dog to keep me safe. You be careful.
Oh, I will. I see you in Los Santos. Me and you gonna go in to clear the place out
Good idea, the element of surprise.
so the rest of the crew can move in in peace.
You ever jumped before?
Nah, you?
Nah.
When we land, we're gonna feel invincible.
I am invincible!
Hey, wait up! Wah! Wahoo! Woohoo!
Wow, <laughs> też chciałem być fajny. Okej. Spróbuj wylądować na dachu posiadłości. No spoko. Chyba trochę za późno otworzyłem ten spadochron, no ale nie powinno być aż tak źle, tak mi się wydaje. No dobra, więc wróciliśmy do Los Santos. Kurde, no trochę czasu tu nie byliśmy. Wam powiem. No, w sumie to wracamy też na posiadłość, w której dawno nie byliśmy, jakby nie było. Dobra, widzimy już przeciwników tutaj. Siema. Czekają na nas, tak miło. O, tutaj jest kamizelka, tu sobie wyląduję. O. Dobrze, CJ.
What was you saying?
Super. Okej, no to po prostu sobie ich tam pozabijamy, nie? Czemu ty żyjesz? Co za frajerzy, Jezus Maria.
You want me to shoot you as well?
Jak kaczki normalnie. A, bo tamci jeszcze lecą tam.
You know what this is, huh?
Ty no ale gincie, no. Zabierz triada do posiadłości. Okej, to chodźcie. Ciekawe, czy oni są aż tacy ważni, ta triada. Nie wiem. No ale skoro są ważni, to są ważni, nie? No nie będziemy tutaj dyskutować. Chodźcie.
We're heavily outnumbered, but if we all keep our heads, we should kick ass.
Bastard! Let's hit him!
O, to żeś nie stracił głowy, ci powiem. Ktoś jeszcze? Mądry taki?
Oh, sorry.
O, przynajmniej przeprosił. Nie wiem za co, ale dobrze, że przeprosił.
Die, motherfuckers! None of you are leaving this house alive!
Tego to już nie zabiłeś, bo po co, nie?
Room clear.
What the fuck, a ty tu się skąd tu wzięłaś, ty? Okej, ten pokój czysty.
This room's clean.
Wielki Popo jest na dole. Ja pierdzielę, jaka rozruba, kurde, uszy mi pękają od tego strzelania. O proszę, nowa kamizelka, jak miło. Wy tam gincie, ty też po mojej stronie raczej nie jesteś. Okej.
No one left in here.
Bo wszystkich zabiłem, no. Jak ma tam ktoś jeszcze być?
Hey!
Room clear.
Kurde, skąd oni się biorą wszyscy? Ja pierniczę. Dobra, tu czysto.
This room's clean.
You go ahead, CJ. We'll hold the balcony.
Pyk, pyk, pyk.
Huh? What?
Dziękuję. Ej, może sobie w końcu wymienię tą broń beznadziejną, póki...
Who are you to break into this place, eh?
Nie wiem, co chcesz ode mnie. Zamienimy sobie. Stryk. Tam jest życie, ale niepotrzebne mi za bardzo. Dobra, i mam jakiegoś gościa tam ścigać, tak? Oni do czegoś strzelają, nie wiem do czego.
You chose the wrong house to rob, fool.
Okej, tak jak mówisz, dokładnie tak jak mówisz. Wielki Papa ucieka. No to nie ucieknie zbyt daleko, o tym tyle mu powiem.
You happy now?
Ej, nie mogę to sprintować? Serio? Dobra, nie wiem, gdzie on pobiegł w ogóle.
You don't know who you're fucking with, do you?
No nie, nie interesuje mnie to.
Deal with pussy with no honor. You trying to fuck with my house? With my shit?
Jesteście tacy mocni, naprawdę. Tego gościa chyba nie mogę dogonić za bardzo, tak sam z siebie.
Welcome to America. I'ma fuck with you.
Tak, jasne. Ci to mają wyjebane dosyć mocno na sytuację. 3500 naboi mam do tego w ogóle. SMG-ka.
Różowym! No na serio. No okej. Tutaj nudna piosenka leci akurat. Radio X. O! O, przy takiej nucie to możemy gonić. Ty. Gdzie uciekasz, gościu? Gdzie byś chciał uciec, co? Ej, ja miałem się zrobić to, a nie ty mi. Umarł już? Okej. Odzyskałeś posiadłość Mad Doga. A no umarł faktycznie. <laughs> Okej, co teraz? Na jakiś telefon pewnie muszę poczekać? Ja tu na telefon czekam, chwila. O.
Hey, Ken, how you doing?
Who is this?
It's Carl. Carl Johnson.
Hey, Carl! Great! Guys, it's Carl. Great! Fucking great. Fucking amazing.
I got a need for an accountant and a sound engineer, and I thought of you and Paul.
Fucking amazing! Paul's great with figures, and I'd make a fucking amazing producer. This is fucking great. It's amazing.
Yeah, whatever you say, man. But look, see you soon.
Fucking amazing!
O, widzę, że ciekawie mu się tam porobiło w życiu. Depresja mu się chyba skończyła nagle. Okej, więc teraz mamy misję CJ. A co z tym napadem na kasyno, kurde? Jest w końcu, czy go nie ma? Nie ma. To nie wiem, o co chodzi. Jakoś tak ucichła ta misja w końcu? Czy coś? No dobra.
Przeskoczę przez to, to jest?
Hello?
Hey, CJ, what's up with you? Are we doing this heist or have you gone soft on me again?
Hey, check it. Them fools been shipped out of the Venturas. Salvatore think I'm cool, so it's on. I'll meet you back at the Dragons.
Okay, cool. Later.
No nareszcie, kurde, ile można czekać, to wiecie co wyjebane. Robimy misję w takim razie z powrotem włamaniową, tylko raczej w następnym odcinku, z uwagi na to, że no kawałek jest z powrotem do Las Venturas. Ej. Więc tutaj będę się z wami żegnał, także następny odcinek zaczniemy sobie właśnie w Las Venturas, robiąc sobie misję napadu na kasyno. Także dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na